W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy do Smolenia, gdzie znajdują się ruiny zamku Pilcza, a u podnóża zamku znajduje się zbrojownia Jurajska. W zbrojowni można obejrzeć militaria z różnych epok, od średniowiecza po dwudziesty wiek. Wiele miejsca poświęcono historii pobliskiego zamku Pilcza, a także walkom, które toczyły się w tym rejonie podczas pierwszej wojny światowej. Atrakcją są organizowane tutaj pokazy strzelania z hakownicy i broni czarnoprochowej.
W lesie w okolicy zamku Smoleń możemy natrafić na zarysy okopów z czasów pierwszej wojny światowej. Okopy pochodzą z tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy to w listopadzie i grudniu w okolicy Pilicy prowadzono intensywne działania wojenne. Walki w tym rejonie były następstwem wcześniejszych porażek armii austro-węgierskiej i rozpoczęcia rosyjskiej jesiennej ofensywy, której celem był Śląsk. Zdobycie twierdzy Kraków i otwarcie drogi na Nizinę Węgierską.
Tereny Jury były ostatnimi, gdzie Austro-Węgry miały realną szansę powstrzymać rosyjskie uderzenie, zwane również walcem parowym. Walki pod Pilicą zakończyły się odwrotem wojsk rosyjskich, a ogółem zginęło w nich około czterech tysięcy żołnierzy, w tym również wielu Polaków wcielonych do zaborczych armii po obu stronach. Ogółem całość działań wojennych prowadzonych późną jesienią tysiąc dziewięćset czternastego roku w okolicy oraz na północny zachód od Krakowa nazywa się Bitwą Krakowską lub Bitwą pod Krakowem i Częstochową. Miejsce, gdzie znajdowały się okopy, oznaczono znakami i upamiętniono tablicą poświęconą poległym żołnierzom. Resztki okopów można odnaleźć przy drodze biegnącej w okolicy zamku przez las na zachód od Smolenia w kierunku Złożeńca.
Jedyna, jedyna w Polsce, praktycznie w całości, chociaż nie w całości, e, oryginalna kuchnia polowa z okresu pierwszej wojny światowej. I tutaj też taka ciekawostka. Sam kocioł kuchni <clears throat> znaleziony był w jakichś tam czeluściach gdzieś u pana po prostu za stodołą. E, pan sobie kocioł przeznaczył na przetapianie smoły.
Ale te poduszki to chyba już teraz już nowe.
Ale dziś... Nie, nie, to już tak jak mówię, to
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.